Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj zrobię taki luźny odcinek, żeby troszkę z Wami porozmawiać. Piszecie mi w komentarzach różne rzeczy, co byście chcieli zobaczyć, co byście fajnego, żebym nagrał, zrobił. Może zacznijmy od tego, że mikrofon, ja go tutaj mam, mówię do niego, ale czasami, słuchajcie, muszę mówić ciszej. Synek śpi i nie mogę się tu wydzierać, ale w telefonie moim, a nie mam najlepszego telefonu, słyszę, że dobrze mnie słychać wyraźnie. Może czasami faktycznie za cicho, więc postaram się teraz mówić głośniej, ale też proszę miejcie to na uwadze, bo myślę, że na słuchawkach każdy tam dobrze mnie słyszy, ale mówię, wiem, o co chodzi, mam to na uwadze, działam, będę mówił głośniej, teraz też mam nadzieję, że mówię głośniej, więc mówię głośniej. Pytacie też telewizor, jaki telewizor? Mówiłem, jaki telewizor, OLED, jak najbardziej. Ustawienia mojego telewizora. Chcielibyście zobaczyć ustawienia mojego telewizora? Dobra, zrobię kiedyś o tym odcinek, nie ma problemu, pokażę Wam, jak mam ustawionego. Od razu mówię, że moje ustawienia nie są wzorowane na nikim innym, to nie są profesjonalne ustawienia, takie jak ludzie polecają, bo owszem, ustawiałem tak swojego OLEDa, ale ni cholery mi się takie ustawienia nie podobają. Jest za ciemno, przymrużone. Ja wiem, że tam może jakieś gubię efekty w cieniach, szczegóły, detale gubię, ale ja jednak lubię sobie go pod siebie podkręcić. Słuchajcie, siedziałem, patrzyłem, jak mi się to podoba. Ja na przykład wolę mieć dynamiczne mapowanie tonów włączone, dla mnie HG i G w niektórych grach tak, ale w niektórych za bardzo przyciemnia obraz i ja totalnie z tego rezygnuję. Tak samo jak teraz w piątce jest ta czerń, kolor czerni auto albo wysoki, niski. Tam też coś pozmieniałem, pobawiłem się, bo też mi się nie podobało to, jak obraz wygląda. Też lubię sobie delikatnie kolory podkręcić. Nie ma problemu. Kiedyś zrobię taki filmik, jak mam ustawionego swojego OLEDa pod Xboxa i pod piątkę, tak? Nie ma problemu. Zrobimy, słuchajcie, i taki materiał, jak to wszystko wygląda właśnie w tym moim telewizorku. Za nami jakaś tam konferencja, to znaczy jakaś tam 2021 rok, Bethesda Showcase. No i tak, zrobiłem ten, słuchajcie, jeden materiał o Airsoftie. Widzę, że na razie odzew przypuszczałem, że będzie większy, ale nie ma tragedii, spokojnie, nie poddaję się. Będzie na ten temat więcej. Też człowiek mnie prosił, żeby zrobić taki filmik dla dzieci, bo ma dzieciaki w domu, rozumiem, i żeby dzieciaki nie grały w gry od 18 lat.
Pokombinuję, zobaczę, jak to się robi, aczkolwiek teraz mogę szybko nawet udzielić taką wiadomość. Wydaje mi się, że wystarczy po prostu założyć na swoje konto hasło i zrobić drugie konto dla osoby nieletniej. Wtedy będzie miała ograniczone tak, że na PlayStation Store nie będzie mogła ściągać gier powyżej tego roku, więc będzie siłą zablokowana. Jeżeli, nie wiem, robimy, że dzieciak ma 12 lat, no to max może grać w gierki do 12 roku życia i w resztę gierek sobie nie pogra, tak? Więc wydaje mi się, że to jest tak najsensowniej, jak tam się można robić. Po prostu zakładamy drugie konto z kategorią wiekową konkretną, a na swoje konto główne robimy dodatkowe hasło. Można je nawet zbindować, wiem, chyba na przyciskach. Tam się szybko wciska i wtedy się ładuje. Na pewno tak jest na Xboxie, więc wydaje mi się, że na Playaku jest ta sama historia. Także tak, mamy, słuchajcie, ten mikrofon. O OLEDzie zrobimy na pewno, nie ma problemu. Też szykuję, słuchajcie, dla Was porównanie Wiedźmina. Mam chytry plan, też powiedzcie, co o tym myślicie i może wejdę w to grubiej. Chcę dla Was porównywać Wiedźmina na Xboxa, na Playaka. Na Xboxie go uruchomię bez patcha next-genowego, a na Playaku go uruchomię z patchem. I zrobię tak, że będzie tu jeden OLED, a tu będzie obok drugi OLED. Czyli będziecie widzieć dwa OLEDy, na których jest uruchomiona ta gra. I chciałbym, co w ogóle dajcie znać, czy to... To znaczy, ja chcę w to i tak wejść, więc, ale ogólnie myślę, że to będzie gruby, gruby pomysł. Takie właśnie porównanie dla Was będę robił. Będą dwa telewizory, nie jeden, nie będę skakał po HDMI 1, 2, tylko po prostu będzie jeden i drugi OLED będzie podpięty, będą podpięte dwie konsole. No i będziemy sobie patrzeć, sprawdzać, co i jak wygląda. Ale raczej te porównania nie będę robił nowych gier, tylko właśnie takich jakichś aktualizacji, ulepszeń. Coś takiego, wiecie, nie chcę też, żeby mój kanał był, bo po pierwsze, nie mam takich możliwości jak niektórzy, więc u mnie nie będziecie patrzeć, że gra ma 30, czy 28 klatek, czy 25, w jakiej rozdzielczości śmiga. Uważam, że tego jest tak dużo, że na pewno kto będzie sobie chciał zobaczyć, jak dana gra w cyferkach śmiga na jakiej platformie, spokojnie znajdzie w internecie. Ja raczej będę Wam chciał pokazać takie dwa OLEDy obok, tu podpięty Xboxik, tu podpięty Playak i będziemy sobie patrzeć, jak ta sama gra wygląda na tym i na tym. Myślę, że pomysł klawy. Niestety kamera zawsze ta troszeczkę, wiecie, ten obraz jest zawsze troszkę inny, tak? No OLED trochę to niebieskie światło daje, też to czasami tam ktoś mi napisał, w komentarzu, że czemu w God of Warze taki niebieski śnieg. No on jest biały, u mnie ja go widzę białego, no ale niestety kamera tak ten obraz łapie, konwertuje, że u Was jest to niebieskie, ale myślę, że jak będziemy jakieś gry porównywać w miarę w ładnej kolorystyce, to myślę, że w miarę sensownie to będzie wyglądać i te szczegóły, detale uda nam się wypatrzyć. Także słuchajcie, szykuję fajne porównanie Wiedźmina na dwóch OLEDzikach, żeby to fajnie wyszło, żeby było grubo i chcę trochę w tą drogę podążyć. Zobaczymy, co z tego będzie. Coś czuję, że będzie dobrze. No i tyle, kochani, słuchajcie. Piszcie, jeżeli coś jeszcze chcecie, żebym poprawił, żebym zrobił. Jakie macie zastrzeżenia. Czytam, staram się odpowiadać i staram się coś z tym dla Was robić. Pozdrawiam serdecznie. Dzięki. Do usłyszenia, do zobaczenia. Niedługo porównanie Wieśka wjeżdża na kanał. Yo!